Odcinek powstał dzięki zbiórce funduszy na Patronite, Buy Coffee oraz bezpośrednio na YouTube. Witam wszystkich miłośników Diuny w 12. odcinku serii Kralizek, traktującej o zbliżającym się końcu świata, wielkiej bitwie na końcu czasu w uniwersum Diuny. W poprzednim odcinku ujawniona została tożsamość wielkiego przeciwnika, siły, której bały się same dostojne matrony i przed którą uciekały, a przypominam, że prawie udało im się podbić stare imperium, opanowując najważniejsze ośrodki władzy. Już na samym początku ostrzegam przed spoilerami, więc jeśli chcecie sami odkryć fabularne tajemnice Diuny 7, jak nazywana jest duologia Briana Herberta i Kevina J. Andersona, zamykającej całą sagę, lub jeśli nie widzieliście moich poprzednich filmów z serii Kralizek, to wyłączcie ten film. Wszystkich pozostałych tradycyjnie zapraszam do usiądnięcia w oswojonych, futrzastych fotelach i do wsłuchania się w kolejną opowieść z fascynującego uniwersum Diuny. W tym odcinku poznacie plan wielkiego wroga, pary staruszków Daniela i Martiego, którzy mieli niesamowite umiejętności i możliwości, ponieważ byli w stanie komunikować się z Duncanem Idaho w jego wizjach, potrafili śledzić statki pozaprzestrzenne tak jak Miles Teg, a także teleportować czy też zaginać przestrzeń i to nie tylko siebie, ale i cudze statki na odległość. Okazało się, że Daniel i Marty to nikt inny jak sam Omnius i Erazm, którzy na prośbę pierwszego niezależnego robota maskowali swoje prawdziwe oblicze, stąd wzięło się jedno z ich określeń, czyli wróg o wielu obliczach. Jak można się domyślić, myślące maszyny chciały podbić ludzkość raz jeszcze, po klęsce w butleriańskim dżihadzie, przeszło 15 tysięcy standardowych lat wcześniej. Ale w jaki sposób udało im się przetrwać, gdy Omnius został unicestwiony w trakcie bitwy o Korin, a Erazm zginął na planecie Denali 88 lat później, próbując uratować życie swojej ukochanej Anny Corrino, gdy jego pamięć rdzeniowa została zainstalowana w sztucznie wyhodowanym przez Tlulaksan ludzkim ciele? W jaki sposób myślące maszyny chciały podbić ludzkość i dlaczego tak zwlekały, skoro były potężniejsze od macierzy? I przede wszystkim, dlaczego chciały schwytać statek pozaprzestrzenny Itaka? Na te oraz inne pytanie znajdziecie odpowiedzi w poniższym materiale, więc skoro wstęp mamy już za sobą, to zaczynajmy.
Historia Daniela i Martiego zaczęła się faktycznie w roku 203 przed Gildią Kosmiczną. 2 lata przed wybuchem butleriańskiego dżihadu, podczas gdy planeta Giedi Prime została podbita przez tytanów służących Omniusowi. Zainstalowali na niej inkarnację Omniusa, jego dokładną kopię, która rozwijała się samodzielnie i niezależnie od innych, ale co jakiś czas kopie synchronizowały swoje dane dzięki statkom aktualizacyjnym przewożącym pakiety danych w rdzeniach pamięciowych. Omnius z Giedi Prime dostrzegał potrzebę rozwoju i rozproszenia zsynchronizowanego imperium, nie lekceważąc hredgirów, jak maszyny nazywały ludzi, i dlatego wymyślił, że wyśle 5000 sond na oślep w nieznane regiony, które gdy wylądują na jakiejś planecie, będą w stanie rozpocząć budowę kolejnych metropolii robotów. Myślące maszyny opierały swoją technologię na samoreplikowaniu się i naprawianiu. Ich budynki pobierały okoliczne zasoby dzięki niewielkim sondom i przerabiały je na gotowe komponenty, rozrastając się i rozbudowując oraz tworząc roboty potrzebne do wykonywania innych prac. Jedna z takich sond musiała natrafić 115 lat później na sygnał wyemitowany z planety Corrin, która stała się ostatnim bastionem Imperium Omniusa, która została otoczona szczelnym pierścieniem floty Ligi Szlachetnych. Korzystając z zamieszania wywołanego torpedami wymyślonymi przez tlulaksańskiego zdrajcę, Rekura Wana, które zawierały niewielkie mechaniczne piranie zaprogramowane na atakowanie ludzi i którym udało się sforsować blokadę, umożliwiło to wysłanie sygnału z danymi zawierającymi kopie Omniusa i Erazma na oślep. Sygnał ten, odczytany przez jedną z sond z Giedi Prime, umożliwił odtworzenie władcy zsynchronizowanego imperium oraz jego najważniejszego doradcy i adiutanta, pierwszego niezależnego robota Erazma, który najwyraźniej wyewoluował w inny sposób niż jego oryginał, który stał się de facto człowiekiem. Sonda wylądowała na nieznanej nikomu planecie poza granicami znanego imperium i nie niepokojona przez nikogo rozpoczęła pobieranie zasobów i rozbudowę metropolii maszyn. Przez 10 tysięcy lat nowe, odrodzone, zsynchronizowane imperium rozwijało się niezależnie i z dala od człowieka, a Omnius, podobnie jak tysiące lat wcześniej, nie był zainteresowany odnalezieniem i podbojem ludzkości. Zakładał również, że być może wyginęła, biorąc pod uwagę jej nieprzewidywalność, skłonność do agresji i kruchość ludzkiego życia. Omnius i Erazm, w przeciwieństwie do swoich pierwowzorów, nauczyli się, zrozumieli i opanowali wzory Theo Holtzmana, które posłużyły do stworzenia technologii smażącej obwody żelowe myślących maszyn, a także tarcz oraz, co najważniejsze, zaginania czasoprzestrzeni.
Wcześniej maszyny nie widziały potrzeby jej opanowania, ponieważ z racji faktu, że się nie starzały, nie potrzebowały wiedzy, jak zaginać przestrzeń, by podróżować szybciej i efektywniej. Prawdopodobnie zmieniło się to, gdy w roku 10175, 16 lat przed wydarzeniami z pierwszej części Diuny, młody, aczkolwiek doświadczony nawigator Dmur Pilru nawigował liniowcem Gildii i został dostrzeżony przez Omniusa, ale ten nie miał żadnej technologii, by go dogonić lub złapać. Co ciekawe, Dmur, który został poddany ekspozycji na fałszywą syntetyczną przyprawę projektu Amal, na krótko przed śmiercią wyczuł obecność wielkiego wroga zagrażającego ludzkości. Prawdopodobnie to krótkie spotkanie w nieznanych regionach sprawiło, że Omnius i Erazm zainteresowali się kwestią zaginania przestrzeni. W ciągu następnych 5000 lat opanowali ją do perfekcji, zaczynając od samego początku, czyli zrozumienia podstaw teorii Holtzmana, ponieważ nawet on sam, ani wyrocznia czasu Normacenwa nie zrozumieli dokładnie praw fizyki stojących za teorią. Chodziło o kwestię cząstek tachionowych, których prędkość była szybsza od prędkości światła. Maszynom po opanowaniu ich udało się stworzyć sieć składającą się z tych cząstek, za pomocą której mogli opleść tkaninę wszechświata, co dawało im bardzo duże możliwości. Dzięki sieci tachionowej mogli wpływać na materię organiczną i nieorganiczną, na przykład teleportować obiekty i ludzi, czy wywoływać ból, co sprawiało, że stała się potężnym narzędziem i bronią zarazy. Nowe zsynchronizowane imperium miało swoją stolicę na planecie metropolii o nazwie Synchronia. Było to jedno wielkie, samonaprawiające się i rozwijające, jak i zmieniające miasto całkowicie kontrolowane przez wszechumysł komputerowy, czyli Omniusa. W końcu natrafili na pierwsze, humanoidalne istoty, które można rzec zapoczątkowały rozproszenie 5000 lat wcześniej przed ludzkością, czyli na tancerzy oblicza nowej generacji. Nie byli oni ludźmi, ale efektem genetycznych eksperymentów, które potrafiły doskonale naśladować wygląd dowolnej osoby i w przeciwieństwie do swoich odpowiedników ze znanego imperium, którzy opanowali wdrukowywanie śladu pamięciowego, przejmując część wspomnień, ci nowi maskaradnicy byli w stanie przejąć całkowicie osobowość, przez co część z nich po tym, jak zbyt długo naśladowali danego człowieka, zapominali, że są tancerzem oblicza i faktycznie stawali się skopiowanym człowiekiem. Omnius uznał, że są oni rodzajem biologicznych robotów, co fascynowało Erazma, który na krótko przed bitwą o Korin wspólnie z Tlulaksaninem Rekurem Vanem rozpoczął projekt stworzenia biorobota, co mu się nie udało, choć on sam kilkadziesiąt lat później został podłączony do sztucznie wyhodowanego ludzkiego ciała, które było klonem jego ucznia i syna, pierwszego mentata Gilbertusa Albansa.
Po śmierci Boga Imperatora w Starym Imperium ludzkość ruszyła na rozproszenie w najdalsze zakątki wszechświata i w końcu dotarli do granic zsynchronizowanego imperium. Dowódczyni czcigodnych macierzy o imieniu Lenis odnalazła jedną z planet, na której znajdowało się samoodtwarzające się miasto i ze zdumieniem odkryła, że nie należy ono do ludzi, ale do myślących maszyn. Niewiele zastanawiając się nad konsekwencjami tego odkrycia, rozpoczęła natarcie i zniszczyła słabo chronioną placówkę i ukradła arsenał broni masowego rażenia, nazwanej później przez Bene Gesserit unicestwiaczami, których moc była zdolna do sterylizowania całej planety. Odwet Omniusa był okrutny i bezwzględny, ponieważ był już gotów do podbicia swojego największego wroga, czyli człowieka. Wysłał w pościg za matronami najpotężniejszą flotę w dziejach oraz wirusa, którego śmiertelność wynosiła aż 100%. Przerażone dostojne matrony rozpoczęły ucieczkę przed wrogiem, choć ich arsenał unicestwiaczy umożliwiał pokonanie go, to roztrwoniły swoją potęgę, używając ich na planetach należących do ludzi. Flota myślących maszyn nie składała się z zaginaczy przestrzeni, ale była szybsza od prędkości światła i powoli zmierzała w granice Starego Imperium. Erazm, który przez lata udoskonalił i wyhodował jeszcze więcej nowych maskaradników, w tym ich przywódcę o imieniu Kron, użył ich niezwykłych umiejętności do przejmowania tożsamości pokonanych ludzi, jeszcze lepiej poznając ich rodzaj, co było ukoronowaniem jego racji istnienia, ponieważ on sam uważał się za naukowca i badacza, zafascynowanego ludzkością. Dzięki nowym danym Omnius mógł jeszcze lepiej przygotować się na starcie, by nic go nie zaskoczyło, tak jak 15 tysięcy lat wcześniej. Erazm wysłał maskaradników do Starego Imperium, by ci rozpoczęli zwiad i infiltrowanie ośrodków władzy, zastępując najważniejszych dysydentów tancerzami oblicza Krona. Erazm na podstawie danych, które zebrał, dokonał matematycznej projekcji tak skomplikowanej, że można uznać je za formę proroctwa i wydedukował, że ludzie i maszyny są na skraju ostatecznej bitwy przepowiedzianej przez ludzi, którzy nazywali ją Kralizekiem. By ją zwyciężyć, według Erazma, potrzebowali oni ostatecznego Kwisatz Haderach i Omnius uznał wyliczenia swojego adiutanta, choć twierdził inaczej, że nie potrzebują go do zwycięstwa, ponieważ zbudował on najpotężniejszą flotę w dziejach. Niemniej jednak Kron dostał zadanie odnalezienia takiej osoby, która oficjalnie nie istniała od czasów Boga Imperatora. Maskaradnicy Krona przejęli Ixian, a także niedobitki czcigodnych macierzy, które wcześniej przegrały z zakonem Bene Gesserit z Murbellą na czele.
Wykorzystali podbitą przez Wielką Damę Helikę planetę Tleilax, ponieważ dzięki zasobom mistrzów genetyki byli w stanie odtworzyć któregoś z istniejących Kwisatz Haderach w przeszłości. W międzyczasie Erazm wydedukował, że ten, który jest w wielu miejscach naraz, już się urodził i znajduje się na statku pozaprzestrzennym Itaka, który po zwycięstwie Bene Gesserit nad Matronami uciekł z planety Kapitularz, odsłaniając się na jasnowidzów. Wtedy Omnius i Erazm spróbowali schwycić statek dzięki sieci tachionowej, jednak załoga dojrzała ją i uciekła, zaginając przestrzeń. To utwierdziło myślące maszyny, że faktycznie znajduje się tam osoba obdarzona wielką mocą, ponieważ nikt nie mógł dojrzeć tachionów gołym ludzkim okiem. Omnius z Erazmem rozpoczęli polowanie na Itakę, które trwało przez lata, a tej udawało się za każdym razem uciec spod zarzuconej sieci tachionowej. Tymczasem Kron, którego maskaradnicy zdołali opanować nieświadomych Iksjan, a nawet przejęli tożsamość Heliki, przywódczynię dostojnych matron. Dowiedział się, że Tlajlaksanie posiadali materiał genetyczny pierwszego Kwisatz Haderach, nikogo innego jak Pola Atrydy. Problemem był fakt, że wszyscy mistrzowie Tleilaxu zostali zabici, a jedynym potencjalnie przydatnym do tego zadania przedstawicielem swojej rasy, który pozostał przy życiu, był Uxtal, skryba i asystent mistrzów utraconych Tleilaxan, których umiejętności były znacznie słabsze od tych, którzy pozostali w Starym Imperium. W końcu nieświadomemu, kto jest jego prawdziwym mocodawcą, Uxtalowi udało się stworzyć gole barona Harkonnena i jego wnuka, Pola Atrydy, a ten pierwszy miał zająć się jego wychowaniem, potencjalnie zwiększając potencjał Kwisatz Haderach. Myślące maszyny dzięki zwiadowcom maskaradnikom dostrzegały największe zagrożenie w podboju cywilizacji ludzkiej w nowym zgromadzeniu żeńskim połączonym Bene Gesserit z czcigodnymi macierzami. Dlatego Kron na rozkaz Erazma jednocześnie podjął działania dywersyjne. Skłócił wewnętrznie gildię kosmiczną, jako Iksjanie oferując administratorom matematyczne kompilatory nawigacyjne, w pełni zastępujące nawigatorów, a tym brakowało przyprawy przez blokadę zgromadzenia Murbelli. Urządzenia te, najbardziej zaawansowane technologicznie, w rzeczywistości zostały stworzone przez myślące maszyny. Jednocześnie rękami zbuntowanych macierzy zbombardował unicestwiaczami planetę Richese, która budowała potężną flotę przeciw Omniusowi. Murbella z kolei powstrzymała atak na Kapitularz, przechwytując unicestwiacze i również nieświadoma, kto kieruje Iksjanami, zleciła im skopiowanie tej broni masowego rażenia, płacąc ogromną ilością przyprawy, ponieważ Kron planował wyprowadzić ją z rynku, by zagłodzić nawigatorów Gildii Kosmicznej.
Podsumowując, Omnius z Erazmem przez tysiące lat dokładnie zaplanowali, jak pokonać ludzką cywilizację. Zrozumieli i opanowali prawa fizyki warunkujące teorię Holtzmana i stworzyli potężną sieć tachionową. Zbudowali najpotężniejszą i najliczniejszą w dziejach flotę i armię. Wyhodowali najbardziej śmiercionośnego wirusa w historii ludzkości ze 100% śmiertelnością oraz planowali pozyskać Kwisatz Haderach, nadczłowieka przewidującego przyszłość, który jest w stanie pokierować lub zniszczyć cały rodzaj ludzki. Na drodze do podboju maszyn stanęły siostry z nowego zgromadzenia żeńskiego i odłam Bene Gesserit na Itace. Były wówczas najlepszymi wojowniczkami w Starym Imperium i posiadały najdroższe zasoby pod postacią melanżu i drogocennych kojotytów. Ponadto ich matki wielebne mogły zwalczyć wirusa, choć potrzebowały do tego maksymalnego skupienia i przeznaczenia znacznych sił witalnych. Na sam koniec, co najważniejsze, to ich poprzedniczki, czyli zakon Bene Gesserit, zrozumiał, kim może być Kwisatz Haderach, jakie ma możliwości i to on opracował program eugeniczny do jego stworzenia. Siostry na statku pozaprzestrzennym Itaka wiedziały więc o jego słabościach i ograniczeniach, a w razie potrzeby mogły teoretycznie stworzyć własnego. Plan Omniusa i Erazma wydaje się doskonały, jest wielotorowy, bez słabych punktów, ponieważ jeśli któraś z opcji zwycięstwa zawiedzie, mają następne w zanadrzu. Mimo posiadania ogromnej przewagi nad ludźmi, zabezpieczyli się i przygotowali grunt pod inwazję dzięki Kronowi i jego tancerzom oblicza nowej generacji. Pytania brzmią, czy Murbella skonsoliduje stare imperium przed inwazją? Czy Bene Gesserit na Itace stworzą Kwisatz Haderach? Oraz czy Kron faktycznie jest wierny wobec swoich panów, czy w rzeczywistości wypełnia własne cele? Tego dowiecie się w kolejnych odcinkach z serii Kralizek. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i zachęcam Was do polubienia moich social mediów, dołączenia do grupy na Facebooku, wokół której budujemy największy w Polsce fandom Diuny. Oddzielne gorące podziękowania należą się moim wspierającym poprzez Patronite by Coffee oraz bezpośrednio ja YouTube, ponieważ bez waszych wpłat nie mógłbym dostarczać wam kontentu takiej jakości jak obecnie. Jeśli macie możliwość i chcielibyście dołączyć do tego wspaniałego grona, odsyłam was do linków w opisie. Nie zapominajcie o najważniejszym. Przyprawa musi płynąć.